Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj teścik Blacka. Mojito Energy 500 ml, cena 3,80. W zależności od sklepów może się minimalnie różnić. Tak oto się prezentuje. Mojito, czyli limonka z miętą. Oczywiście 32 mg kofeiny na 100 ml. Dobra, więc spróbujmy. Zapaszek mocny, ładny, przyjemny. Smak, no, jak typowe mojito. Nie różni się to za bardzo pomiędzy firmami, więc polecam. Dobry smak, duże opakowanie i tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dzięki za oglądanie. Subujcie, lajkujcie. Na razie.